Siemaneczko, z tej strony TheManiakPiro. Witam w kolejnym openingu z paczki z Fajerwerki Gorzów. Jest to już trzecia paczka. No i zaraz zobaczycie, co się w niej znajduje. Jak widzicie, jest ogromnych rozmiarów. No i są w niej konkrety. Same konkrety. Tu już zamówiłem taką rzecz na mój finał sylwestrowy. Zaraz się przekonacie, co w nim jest. Zaraz odpakujemy. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Dobra. Dobrze zapakowana. Dobra. I mamy tak. Jest tak. Mamy oczywiście wypełnienie. Wypełnienie. No i pierwszym produktem w mojej paczce są oczywiście rakiety Zombie Invasion z roku 2023 rok produkcji bodajże. No tak wyglądają. Ogromny zestaw. Mamy tutaj trzy paczki Powerful Bulldog. Naprawdę bardzo fajne petardy. Do testu zobaczymy, jak wypadają. O, coś takiego. Trzy paczki. Mamy tutaj trzy paczki JC05 do zabawy. O, trzy paczki. Mamy tutaj wyrzutnię Viking. Taką 49 strzałów, 25 mm.
500 gram neku. To zobaczymy, jak to będzie strzelało. Coś takiego. Fajna szata graficzna. O, jest gratisik od firmy Fajerwerki Gorzów. Mamy tutaj żółtą flarę. Taką. I mamy tutaj smołka czarnego. Coś takiego. To oczywiście są gratisy, bo tego nie zamawiałem. No i zobaczymy, jak to wypadnie. I taka wisienka na torcie, na co najbardziej czekałem. Nie wiem, jak wam to pokazać, bo to jest bardzo ogromna rzecz. Uff, bardzo ciężka. Wyrzutnia. To jest to Pyrotechnology. 204 strzały. 1,5 kilo neku. Tak wygląda. Strzały kątowe, proste. Multikaliber 20, 25 i 30 mm. Jest naprawdę bardzo ciężka. Także wybaczcie, jak nic nie będzie widać. No. No i to by było na tyle z tej paczki. Lajkujcie, subujcie, komentujcie i zapraszam do następnych testów oraz openingów. Siemaneczko.